Jeżeli chodzi o kontenery, zwykle jest to jeden proces systemowy. Są jednak wyjątki, natomiast dąży się do tego, by był to jeden proces działający wewnątrz kontenera. Kontenery działają bezpośrednio na jądrze systemu hosta, jeżeli mówimy o kontenerach takich tradycyjnych, o kontenerach takich linuxowych. Jako ciekawostkę powiem, że są również inne kontenery, które na przykład działają w obrębie jakichś takich mikro zoptymalizowanych wirtualnych maszyn. No ale to nie o tym będziemy mówić w tym szkoleniu. W tym szkoleniu skupiamy się na kontenerach stricte linuxowych, które po prostu współdzielą jądro systemu hosta. Kontener versus pod. Pod jest logiczną i taką nadrzędną jednostką nad kontenerem. Pod może zawierać więcej niż jeden kontener, o tym już wspominałem i będziemy jeszcze o tym mówić w module piątym w lekcji o multi-container pod. Wszystkie kontenery w podzie współdzielą ten sam namespace sieciowy, dzięki czemu kontenery w ramach jednego poda mogą się ze sobą komunikować po localhoście. W Dockerze domyślnie każdy kontener miał osobny, odizolowany namespace. Dodatkowo kontenery w podzie współdzielą także namespace IPC. W wielkim skrócie, co to oznacza? Oznacza to, że wszystkie kontenery, które działają w ramach jednego poda, mają dostęp do tych samych segmentów pamięci, semaforów i kolejek wiadomości. W wielkim skrócie współdzielą pamięć. Domyślnie kontenery w podzie mają odizolowane drzewo procesów, czyli podobnie jak to było w Dockerze. Można jednak to wyłączyć i służy do tego taka opcja jak Share Process Namespace. Jeżeli ustawimy ją na true, to widzimy wzajemnie procesy pozostałych kontenerów, które działają w tym samym podzie. I jeśli to zrobimy, oznacza to, że wyłączamy izolację procesów. No i oczywiście, jeżeli chcemy to robić, warto to robić z głową. Zwykle nie ma ku temu jakichś powodów. To bardziej jako ciekawostka. Jak wygląda pod w Dockerze? Tutaj mamy definicję w Kubernetesie YAMLową. Jest to prosta jakaś tam aplikacja, która wykorzystuje obraz HTTPD. No i mamy też drugi kontener, który jest jakimś tam kontenerem zainstalowanym Gitem w środku. Czyli jak widzisz, pod może mieć dwa w sobie kontenery. I jak może to wyglądać za pomocą Dockera? Wystarczy, że uruchomimy pierwszy kontener, a do drugiego kontenera przypiszemy ten sam network namespace oraz ten sam namespace IPC. I w ten sposób symulujemy działanie poda kubernetesowego w ramach Dockera. I takie małe porównanie kubectl w porównaniu do Docker CLI.
Docker PS, czyli wyświetl listę działających kontenerów. Kubectl get pod albo get pods, czyli wyświetl mi listę podów. Docker attach, czyli podpinanie się do głównego procesu działającego w kontenerze. W Kubernetesie też jest taka opcja, aby podpiąć się do głównego procesu jednego z kontenerów. Docker exec, czyli tak jakby SSH do kontenera. Tutaj też możemy się podpiąć do kontenera, na przykład otworzyć basha czy SH po prostu zwykłe, w podobny sposób jak w Dockerze. Docker logs, czyli wyświetlenie logów z kontenera. W kubectl również mamy możliwość wyświetlenia logów, tylko tutaj podajemy nazwę poda. Jeżeli kontenerów jest więcej w ramach jednego poda, to musimy jeszcze podać nazwę kontenera. No i jeżeli chcemy zatrzymać kontener albo go usunąć w Dockerze, to robi się to następująco i w kubectl taka analogiczna komenda to kubectl delete pod. I to tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o porównanie poda i kontenera, tak na przykładzie Dockera.